A we wszystkim w dzisiejszym odcinku zajmiemy się renowacją właśnie tego pługu, co tutaj stoi. Niemeyer, Niemeyer. Co będziemy robić, moi drodzy? Mieliśmy to spawać, odkładnicę, ale zrobimy chyba tylko, wymienimy lemiesze. Zobaczcie, ja tutaj mam cały mój mobilny serwis. Zamówiliśmy tutaj te <clears throat> lemiesze. No i co, przyjdzie czas wymienić, bo no bo już czas, jak to się mówi, w pole już iść, kur... Czekaj, źle. No, Krzysiek musiał założyć czapkę serwisową, no. <laughs> Udało nam się po tych numerach tutaj zdobyć, zdobyć tutaj, zamówić te właśnie lemiesze, bo to w sumie numer N sto pięćdziesiąt R R, to znaczy prawy, prawy, no i taki znak okulistyczny, <laughs> nie okulistyczny, tylko okultystyczny. Nie wiem, to jakoś, jak ktoś się rozpozna, co to za fabryka, jaki to jest znak, no to piszcie w komentarzach. Sam jestem ciekaw, no. Dobra, od czego by to zacząć? Chyba prawdopodobnie trzeba zacząć to od popuszczenia. To kurde, to jeszcze tyle stał na dworze i się nie umył, no. Dobra. Zabieramy się do roboty, bo w pole trzeba iść, moi drodzy. Wiecie, jak czasami jest, że no coś może nie pasować. Także ja myślę, że zdemontuję tylko ten jeden. Próbujemy, przymierzymy chociaż ten jeden. Jak będzie dobrze pasować, zaczynamy robić tamto, a jak nie, no to tu się dospawa i pojedziemy orać. Orać pewno będę jutro. Także dobra, ja tu tylko przestawię statyw, biorę się za robotę. Słońce jest z tej strony, czyli ja to muszę sobie ustawić tak. Spróbujemy to odciąć tutaj te śruby. Wyłaź, kurczę, dziadu. Za cudowne, żeby to się wszystko zgadzało, moi drodzy. Byłoby za cudowne. Ale diabeł się zrobi teraz. Patrzcie, jak to pasuje. No i, no i co? Tu dziura, tam dziura. Śrubę przestawiać. W sumie mogło być, ale kurde, te lemiesze jakieś takie, takie duże. To można spiłować, prawda, żeby to doszło. Doszedł ładnie do... To nieduże, ja to spróbuję wyciąć. Czekajcie, są tu podkładki? Nie ma. Nie ma podkładek. Czyżby ktoś to zmienił już? Bo ja w sumie nie mam w zestawie podkładek. Chociaż tylko jedna była. Oj, ten Krzysiek, ten pług to byś pewno już na złom pewno dał. No moi drodzy, no nie ma co, może i na złom, no może niektórzy już na złom taki dają, no ale no co ja tu będę, co? O kurde, tu też dziura. A, to się kiedyś zrobi, no. Coś się ma, tym się robi, no. To jak już mówiłem, w tym roku rezygnuję z tych różnych upraw dodatkowych u siebie. Dobra, powiem wam, ja to spróbuję tutaj wyciąć, tutaj tak, żeby to doszło do tego.
Dziabnęliśmy tu takiego zęba, no. Ja wiedziałem, że to nie będzie wszystko takie idealne. No bo to nie jest chyba oryginalne, bo oryginał by na pewno nie wiadomo ile kosztował. W sumie to chyba i tak kosztowały jak moje skromne trzy, sto sześćdziesiąt złotych jedna sztuka? Jakoś tak. Zobaczymy, jak to będzie. No. Krzysiek ma porządny sprzęt. Dobra. Jak to wygląda? Idealnie to nie jest, powiem. Tu krzywo, tam krzywo. Ten ząb za dużo wycięty. Ale będzie. Nie ma co, musi być. Aby w sumie tutaj, aby tutaj, bo aby się tutaj zgadzało, aby tutaj było równo, to wtedy on chyba będzie równo brał. Dobra, nie ma co. Po prostu odkładnica się dopasuje. No, <laughs> dopasuje się, Krzysiek, co ty to gadasz? Okładnica się dopasuje do tego nowego lemiesza, no. I te dziury pewno trzeba będzie za, za, zabunkrować. Te i te. Bo tutaj mają iść te... Kurwa, pamiętałem, jak to się nazywa dziadostwo. Ale ja tego nie będę montował, bo nawet, no bo nawet nie wiem, czy bym się obrócił, no. Zaczepił, bo kabinę. Dobra, ja tutaj demontuję to i będziemy później i sprawdzimy, czy to, czy to ma w ogóle jakiś tam <laughs> wygląd. Kurde, będziesz orał, Krzysiek, te, te, teraz nie wiem, czy te lemiesze ten, ten twój ciągnik podniesie. Dobra, zaczynamy dalej działać, nie ma co. Ja to odkręcę i spotkamy się za chwilkę. Tu jedną stronę zrobiłem, jak tutaj widać. Powiem, że jestem zdumiony. Nie z fachowości, po prostu, bo myślałem, że faktycznie coś tu będzie niedokładnie. Że jest, no nie wiem, no inne wykonanie, bo to jest na trzy śruby, no to wygląda, że do te modele były też yy, na dwie śruby i na trzy, może w tych większych. Chociaż mogę się mylić, no. Także tu pasuje, moi drodzy, tu pasuje i tu pasuje. Także nie źle, a ten pierwszy, już tak myślę, że przez to, że ta odkładnica już odchodzi, wiecie co? Bo na odkładnica już tutaj się nie trzyma, to chyba Krzysiek odkładnicę zgubisz. No zgubię, no jak trzeba będzie, to zgubię, no. Także ona tu odeszła od tego wszystkiego, no. No ja myślę, że jeszcze te pięć hektarów poora, no. Może coś... Ponoć w tym samym sklepie jest, jest okład, odkładnice. Są po trzysta chyba pięćdziesiąt złotych czy coś takiego. Kurde, policzyć wszystkie. trzysta pięćdziesiąt to i tak jakoś mało, nie wiem. Może ja się mylę. Także tutaj ogólnie wszystko pasuje, moi drodzy, wszystko pasuje. Nie wiem, zaślepiać tutaj te otwory, czy nie? Czy ziemia zaślepi? Ziemia pewno zaślepi, bo szkoda śruby. Będzie deczko lżejszy. Czy równy jest? Nie jest równy. Nie wiem, może to trzeba szlifować, może to trzeba ostrzyć, no trudno mi powiedzieć, no naprawdę. No, ziemie lekkie są. Ten środkowy jakby Albo może gdzie wygięty jest, wiecie? Pół centymetra. Nie wiem, czy to widać, czy będziecie to widzieć. Centymetr, półtora centymetra powinien tu bardziej wystawać. No ale tam. No, no i dobra. Dobra, trzeba go jakoś tu gibnąć. Ja to muszę posprzątać. Nie wiem, no na bokach go gibnę. <laughs> Dziad leży, tak? Zagięliśmy chyba to składnicę. A jak go, Krzysiek, postawisz? Jakoś go postawię. Damy radę, damy radę. Ja to jeszcze postukam i zmieniamy z drugiej strony, bo szkoda czasu. Bardzo ciężko mi podnieść, bo no nie ma beczki z tyłu, bo jednak chyba osiemset kilogramów jeszcze pochyło. Także chyba będę musiał beczkę zaczepić, żeby go zawieźć tam na, na pole postojowe. Dobra, ja tu się biorę za odkręcanie. Działamy dalej. Ja to podcinam i spotkamy się z... Ja i w sumie, kurczę, po robocie, po robocie. No, gówno. Dokręcam sobie te ostatnie telemiesze tutaj. No, wszystko pasuje. Powiem, że naprawdę wszystko pasuje. Nie ma co narzekać. Tutaj miałem to zaślepić. A może później zaślepię. Teraz w sumie nie mam czasu, bo muszę, muszę co innego robić, moi drodzy. Także to tylko jest część pracy, jakiej dzisiaj. <laughs> Tak wiecie co, zakręcam, zakręcam. I sobie myślę, cholera, jak ja go postawię? Jak ja go postawię? Tak, tak patrzę, że to nie jest takie, no dość ciężki jest i będzie mi tak trudno w sumie wywieźć go tam. No nie chce mi się zakładać beczki, nie chce mi się zakładać beczki, ale i tak muszę po prostu go, no postawić tutaj na, na ten, ten, chociaż na jednej stronie, no. Kurde, wiecie, musiałem aż i myślę, myślę i kurczę, łańcuch musiałem sobie naszykować, musiałem go sobie pospawać, o. Już nie pokazywałem tego, baterię musiałem zmienić w kamerce. No i co, i trzeba jakoś go postawić. Ja myślę, że tutaj ten zaplątać łańcuch w tym miejscu i go to tam będę ciągnął w tamtę stronę. Może go postawię, może nic nie uszkodzi. Jedyne co uszkodzenie, to tu troszkę mi się odgięło, o, tutaj od tego. Mały szczegół, także ja tutaj zostawiam. Da się tragiczną muzyczkę, <laughs> może ciągnika nie przewrócę.
Próba kolejna, próba kolejna, może się uda. Dobra, moi drodzy, jakoś to go postawiłem. Eee, myślę... <laughs> Myślę, że uda mi się go zawlec. Słuchajcie, myślę, że uda mi się go zawlec tam na, na plac manewrowy, tam gdzie będę podczepiał. Także w tym odcinku, i tak pewno długim, muszę kończyć. Trzymajcie się do następnego.